Marka. Jezus przyszedł do swego rodzinnego miasta, a towarzyszyli mu jego uczniowie. Gdy zaś nadszedł szabat, zaczął nauczać w synagodze, a wielu przysłuchując się, pytało ze zdziwieniem, skąd to u niego i co to za mądrość, która jest mu dana. I takie cuda dzieją się przez jego ręce. Czy nie jest to cieśla, syn Maryi, a brat Jakuba, Józefa, Judy i Szymona? Czyż nie żyją tu u nas także jego siostry? I powątpiewali o nim. A Jezus mówił im: tylko w swojej ojczyźnie, wśród swoich krewnych i w swoim domu może być prorok tak lekceważony. I nie mógł tam zdziałać żadnego cudu, jedynie na kilku chorych położył ręce i uzdrowił ich. Dziwił się też ich niedowiarstwu. Potem obchodził okoliczne wsie i nauczał. Oto słowo Pańskie.
Daruj mi, Panie, winę mego grzechu, drodzy bracia i siostry w Chrystusie Panu. Na czym polegał grzech Dawida, o którym słyszeliśmy w dzisiejszym pierwszym czytaniu? Bo poprzednie grzechy były i straszne, i ewidentne. Najpierw grzech cudzołóstwa, poczęte dziecko, jak to dzisiaj mówimy, pozamałżeńskie, a później zbrodnia na mężu tej kobiety uwiedzionej Uriaszu Chetycia. Więc cudzołóstwo, zbrodnia i człowiek poczęty poza małżeństwem. Natomiast w dzisiejszym czytaniu słyszymy, że Dawid zrobił coś, co dzisiaj się robi. Dokonał, jak to się mówi, spisu ludności w swoim państwie, więc niby nic drożnego, nikogo nie zabił, nie okradł, nie skrzywdził. Na czym polegał jego grzech? Tu musimy wrócić do patriarchy Jakuba. Kiedy Jakub mocował się z Bogiem, walczył na modlitwie, usłyszał głos: zwyciężyłeś Boga, z którym walczyłeś, od tej pory nie będziesz się nazywał Jakub, ale Izrael, bo od ciebie będzie pochodził naród, który będzie moją wyłączną i całkowitą własnością.
I właśnie Izrael, <clears throat> jeszcze ta część Judy, jeszcze to królestwo nie było zjednoczone, jak słyszymy, w jednym żyło 800 tysięcy ludzi, w drugim 500 tysięcy, czyli 1 300 000 <clears throat> liczył naród. Ten naród, który jest własnością Pana, Dawid niejako sobie uczynił swoją własnością, poczuł się jego władcą, jakby zapomniał o tym, że Pan Bóg jest królem, Panem i właścicielem Izraela. A więc niby nic złego się nie stało, ale dokonała się zdrada Boga, dokonała się ingerencja. Dawid zrobił to, czego mógł dokonywać tylko Pan Bóg. Pan Bóg mógł liczyć swoje owce, Pan Bóg mógł troszczyć się o nie, jak trzeba było, to i dopuszczał różne kary za grzechy, za zdrady, za przewinienia, a Dawid dopuścił się czegoś, co było tylko i wyłącznie w gestii Boga. I tu zwróćmy uwagę na jego, jak często i naszą bezmyślność. Kiedy coś robimy złego, jesteśmy tak bezmyślni, tak zacietrzewieni, że robimy to bezmyślnie. Dopiero kiedy coś złego zrobimy, to zaczynamy mieć wyrzuty sumienia. Słyszymy, że zadrgało serce Dawida. Zadrżało, ale nie przed grzechem, tylko dopiero po grzechu. I dzisiaj też często słyszę w konfesjonale, proszę ojca, wściekłem się, nabluźniłem, poniżyłem żonę, dzieci, później się opamiętałem. No dobrze, że się opamiętał, ale Pan Bóg mówi, nie przeklinaj, ale błogosław. Nie złorzecz, ale z żoną i dziećmi módlcie się, żebyście się nie poniżali, nie wyzywali, nie przeklinali, nie poniżali, tylko właśnie dzięki łasce Bożej, żebyście po Bożemu żyli, a nie dopiero wtedy szli po rozum czy sumienie, kiedy już się strasznie pokrzywdzicie. Już nie mówię o grzechach dzieciobójstwa. I tu jeszcze zwróćmy uwagę na jedną rzecz. My czasami potocznie swojej bezmyślności, żeby nie powiedzieć głupocie, mówimy, Pan Bóg go pokarał. Pan Bóg ją pokarał. Nic podobnego. Zobaczcie, jak Pan Bóg jest delikatny. <laughs> Dawid nagrzeszył, a Pan Bóg przez proroka Gada mówi, ja ciebie nie będę karał, tylko daję ci trzy możliwości za swój niecny czyn, że się wstawił w miejsce Boga i pożyczyłeś naród, którego ma być sługą, a nie właścicielem. Wybierz sobie z trzech możliwości jedną karę za swój grzech.
Albo 7 lat głodu, albo zarazę, albo 3-miesięczne ściganie przez kogoś, kto będzie nastawał na twoje życie. I tutaj też widzimy, niby Dawid mówi, no tak, wolę wpaść w ręce Boga niż człowieka. A jaka była konsekwencja? Skoro pozwolił niejako Panu Bogu wybrać, czyli wtedy Pan Bóg zesłał tę zarazę i zginęło 70 tysięcy ludzi. A gdyby Dawid powiedział, wybieram, żeby mnie ścigano, to może on by był prześladowany, może nawet by zginął, a może Pan Bóg by nie dopuścił, ale sam by poniósł karę na sobie. Natomiast on kary uniknął, przeżył, a 70 tysięcy ludzi z powodu jego grzechu zginęło. A więc zobaczcie, również w tym takim niby wybieraniu kary, w jakimś sensie był egoistą, a poświęcił 70 tysięcy swego narodu, którego miał być, powtarzam, sługą, a nie panem. Miał być pasterzem, wodzem, ale królem jedynym, prawdziwym, rzeczywistym był Pan Bóg. I to jest też często nasze życie. Tu niby mamy dobrą wolę, tu jesteśmy wierzący, praktykujący, ale gdy przychodzi decydować, to coś tam robimy po swojemu, pokrętnie, kombinacyjnie. Jak przyjdzie ponosić odpowiedzialność za swoje czyny, to tak to wszystko robimy, żeby raczej to spadło na kogoś, odpowiedzialność nie na mnie. I to może być i w życiu rodzinnym, i społecznym, i gminnym, i powiatowym, i wojewódzkim, państwowym, i nawet światowym. Natomiast Pan Bóg mówi, <clears throat> zachowujcie moje przykazania. Nie mów fałszywego świadectwa w słowach, nie cudzołóż w czynach, nie zabijaj. A jak dopuścisz się grzechu, to bierz winę na siebie, a nie rzucaj tej winy i skutków tej winy i kary właśnie na innych ludzi. Jak to się stało właśnie, że Dawid ocalał, a 70 tysięcy ludzi zginęło od zarazy. Oczywiście codziennie modlę się i modlimy się za Chiny, za tych ludzi, którzy już umarli, za tych, którzy są zakażeni tą straszną chorobą, jak do tej pory nieuleczalną. Ale sobie przypominamy, w wielu tygodnikach katolickich były obrazy, jak w Chinach brutalnie z rozkazu Xi Jinpinga, obecnego być może takiego bóstwa chińskiego, tak zwanego prezydenta, Tysiące kościołów zostało zburzonych. W tysiącu miejscach Pan Jezus został w Najświętszym Sakramencie pogrążony w gruzy, w piach, znieważony. Krzyże zostawały zniszczone i palone albo profanowane. Ludzie, którzy bronili Kościoła, zostali razem z tymi, powiedzmy, krzyżami gdzieś tam czołgami czy tymi <clears throat> buldożerami wdeptywani, czy zmiażdżeni razem z gruzami. Oczywiście już nie mówiąc o tej ustawie o mordowaniu dzieci, o tej tak zwanej <clears throat> polityce jedynaków i tak dalej. Cała gama grzechów, zbrodni, bogobójstwa, dzieciobójstwa, ludobójstwa, krzywdy, która się dokonuje już przez dziesiątki lat w komunistycznych Chinach. I być może, ja tutaj nie chcę <laughs> poprawiać Pana Boga, czy wmyślać się w Jego intencje, ale być może jest to przestroga. Pamiętajcie, że możecie mieć bomby atomowe, <clears throat> możecie być potęgą gospodarczą, militarną świata, przyjdzie jakiś wirus i będziecie głupimi, bezmyślnymi sierotami, ofiarami. Będziecie grozili światu, a tu sobie z jakimś wirusem nie poradzicie bez Bożej pomocy. I myślę, że to, co się w tej chwili dzieje, zwłaszcza w tym Wuhan, kiedy mówią, że to jest miasto właściwie taka trupiarnia, takie miasto odcięte od świata, takie można być pogorzelisko, czy taki grobowiec, jak było to w Czarnobylu, no to niestety jest to pewna Boża pedagogika. Pamiętajcie, nie zabijać, nie cudzołożyć, mówić prawdę, nie kłamać, bo choćbyście zrzucali wszystkie krzyże ze świątyń, choćbyście znieważali mojego Syna w Najświętszym Sakramencie, choćbyście prześladowali biskupów, kapłanów w Chinach, którzy do tej pory wielu siedzi w więzieniach czy w tak zwanych obozach pracy. To są właśnie te doświadczenia. Można walczyć z Bogiem, można czuć się zwycięzcą nad Bogiem, Kościołem, a można sobie w swojej głupocie, ślepocie, pysze z wirusem nie poradzić. Już nie mówiąc o tym, że tam prawdopodobnie kiedyś jedna Polka mówiła, która mieszka w Chinach, że właśnie w tym Wuhan są fabryki <clears throat> broni bakteriologicznej, chemicznej i że prawdopodobnie ten wirus tym, którzy chcieli nad nim panować, po prostu wymknął się i powiedział, że jesteście głupi, bo nade mną, biednym wirusem, nie potraficie panować. Pan Bóg pokazuje, że my możemy broni atomową, nuklearną, chemiczną, bakteriologiczną produkować, a później bez naszej woli możemy stać się jej ofiarami.
Oby Pan Bóg dał wszystkim i w Polsce, i w Chinach, i na całym świecie opamiętanie, żebyśmy uświadamiając sobie, jak Dawid nasze grzechy, wołali: daruj nam, Panie, winę naszego grzechu. Nie tylko daruj, przebacz i ocal nas od owoców i skutków naszych grzechów. Pracując w Zamościu, pamiętam zawsze z wielkim wzruszeniem patrzyłem w kościele świętego Michała Archanioła na obraz świętej Agaty. Młodziutka dziewczyna ubrana w białą suknię, związana, przywiązana do jakiegoś słupa, jak Pan Jezus w czasie biczowania. I tutaj, gdzie jest miejsce piersi, były te właśnie takie straszne czerwone plamy krwi. Przywiązana, biczowana, potężnie zhańbiona, zraniona. Wiele tam kobiet w różnych sprawach kobiecych do jej obrazu przychodziło się i modliło. Niech ona dzisiaj również w tych różnych naszych sprawach i duchowych, i moralnych, i fizycznych, i zdrowotnych oręduje za nami przed Bogiem, wyprosi nam mądrość, żebyśmy nie byli Polakami mądrymi po szkodzie, którzy żałują, jak już nabroili, narobili zła, ale żebyśmy, zachowując Boże przykazania, cieszyli się Bożym błogosławieństwem i obroną od zła fizycznego, duchowego, moralnego. <clears throat> Do Boga, który daje moc dzieciom.